Kurwa, ale klatkus se zaraz poleży w tej wannie, zajebista jest, specjalnie wynająłem ten apartament, mimo że go nie znałem, żeby mieć wannę, no. Ciekawe, się z niej zmieszczę, no, elegancko. A, a, o, a no. No, zaraz będzie leżenie. A, fajny apartament mam w ogóle. Duży, bardzo duży, przestronny. No, fajny. O, Raffaello dali na ten, zaraz zjem. No, zajebiście. Wiecie co, ten apartament to jest właśnie to, czego szukałem od dawna w Krakowie, czego nie mogłem znaleźć. To jest tak mega przytulnie, tak fajnie, to oddzielna sypialnia. Zajebiście tutaj jest, naprawdę. W ogóle tutaj jest tak ładnie. Ten. No, zajebiście, te, te wszystko mi tu odpowiada, wszystko. Zaraz się w tej wannie wyleżę, wykąpię się, kurwa, ale fajnie, w ogóle zajebisty widok jest. Kurwa, mogę wam, w ogóle ten apartament był bardzo tani tak naprawdę, bo za dwie noce trzysta pięćdziesiąt złotych on kosztuje, tylko wziąłem na jedną, bo mam plany na jutro. No, fajny widok, centrum Kazimierza. No zajebiście, kurwa, nie no, po, po to Podgórze jest, no ale blisko Kazimierza, tu jest galeria obok, zaraz. Ekstra, naprawdę, że ja tego wcześniej nie znałem, tylko że problem z parkingiem straszny, ale super, naprawdę, będę tutaj wynajmował non-stop teraz, Dawidku. A y, i zaraz się nażrę Xanaxu wannie, nie, zioła się najaram i chcę w wannie poleżę, jest jeszcze prysznic oddzielnie. Szafa jest wielkości takiej, że nawet Piotr Szygalski by się tu schował. Naprawdę, nawet by się mógł wyprostować, kurwa, w tej szafie. Więc w sam raz do kurwienia się mie- mieszkanie. E, zaraz tutaj jeszcze jest, też jest. No kurwa, jaki luksus. Ja pierdolę, nic z tego klientów ukradać. Jeszcze tu, kurwa, tu się mogły normalnie ze dwie osoby schować, na dwa portfele lecieć.